W internecie pod filmami, w których mowa jest o Kościele, pojawiają się komentarze mówiące o tym, że jeżeli Kościół się nie zmieni, nie dostosuje się do wymogów współczesności, to z pewnością zniknie. Przerażająca perspektywa, prawda? Pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. Tak, dzisiaj o odnowie Kościoła, o reformie Kościoła. Kościół potrzebuje odnowy, tak? To wszyscy o tym mówią. Patrzymy na ten Kościół, wielu jest reformatorów, wielu komentatorów, wielu, wielu analityków, którzy mówią, trzeba coś zmienić, trzeba Kościół zreformować, trzeba Kościół uwspółcześnić. Człowiek dzisiejszy ma takie wymagania, że Kościół musi się do nich dostosować. Jeżeli nie, Kościół będzie pusty. Ludzie będą od Kościoła odchodzić. A więc co trzeba zrobić? Trzeba, żeby zatrzymać ludzi w Kościele, trzeba zmienić ten Kościół. Tak niektórzy zdają się rozumować i takie podpowiedzi sugerują. Czy to jest droga? Może tak, może nie. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj zastanowili się, jaką odpowiedź na perspektywę odnowy Kościoła daje kardynał Ratzinger. Dzisiaj kolejny fragment z jego rozważań, z jego książek, właśnie dotyczący odnowy Kościoła. W jaki sposób przeprowadzić odnowę Kościoła. Serdecznie zapraszam. O co konkretnie chodzi w chrześcijańskiej odnowie? Aby znaleźć odpowiedź, trzeba zapytać, co jest prawdziwie chrześcijańskie, a nie zaczynać od pytania, czego od chrześcijaństwa żądają nasze czasy. Chrześcijaństwo nie jest domem towarowym, stale zatroskanym, by swą reklamę dostosować do gustów i nastrojów publiczności, bowiem chce się pozbyć towaru, którego klienci w gruncie rzeczy ani nie chcą, ani nie potrzebują. W ten sposób niestety często się dziś uprawia reklamę. Gdyby Kościół miał przejąć ten styl, można by z góry przewidzieć niepowodzenie całego procesu odnowy. W rzeczywistości wiarę chrześcijańską można porównać do Bożej medycyny, choć jest to obraz mocno jednostronny i blady. Medycyna nie może kierować się życzeniami pacjentów, tym, co im smakuje lub nie smakuje, jeżeli nie chce doprowadzić ich do grobu. Musi domagać się, ażeby wyrzekli się nawyków, które nie są bynajmniej ich potrzebą, ale ich chorobą.
Wiara musi żądać poddania się wskazaniom wiary. Na podstawie tego obrazu można już odróżnić prawdziwą odnowę od fałszywej. Prawdziwa odnowa stara się odkryć to, co prawdziwie chrześcijańskie, by w ten sposób kształtować życie. Fałszywą odnową jest ta, która goni za człowiekiem, zamiast go prowadzić. I w ten sposób zamienia chrześcijaństwo w źle prowadzony sklepik ratujący się krzykliwą reklamą. Nie chodzi mi tu o krytykę nowoczesnego duszpasterstwa szukającego człowieka i wychodzącego ku niemu. Chodzi mi o słowo sprzeciwu wobec traktowania wiary jako towaru, który przerabia się według ludzkich gustów, zamiast skierować gust człowieka przez wiarę ku temu, co prawdziwie ludzkie. Starożytni nazywali to sapiencja, od sapere smakować. Smakiem rzeczy Bożych, mądrością, bez której wszelki smak ludzki staje się brakiem smaku. Sapiencja, mądrość. Bez tej Bożej mądrości wszelki smak ludzki staje się brakiem smaku. Nam potrzeba tej Bożej mądrości, nam potrzeba takiego rozsmakowania się w tym, co od Boga pochodzi, w tym, co zostało zawarte w Słowie Bożym, w tym, co objawił Chrystus, w tym, co jest przekazywane teraz w Kościele. Trzeba się w tym rozsmakować. Dlatego czasami nawrócenie określa się takim obrazem zmiany upodobań, zmiany smaku, prawda? Ktoś, ktoś rozkoszuje się czymś innym niż się rozkoszował dotychczas. Dotychczas rozkoszował się może grzechem, złem, jakimś swobodnym, wolnym życiem, a teraz rozsmakował się w sprawach Bożych, zmienił gust, sapiencja, mądrość. I ta mądrość będzie, będzie sprawiała, że będziemy szukali tego, co jest dla nas dobre. Oczywiście rację mają ci, którzy mówią, że Kościół musi patrzeć na obecną sytuację człowieka, że Kościół musi się dobrze orientować we współczesności, że Kościół powinien poznać potrzeby, troski, kłopoty, wyzwania, które stoją przed człowiekiem. Ale uwaga, mądrość Boża sprawi, że to nie Kościół będzie zmieniał swoje poglądy, by zaspokoić człowieka, ale Kościół w swojej mądrości będzie starał się tak dotrzeć do człowieka, który przeżywa różne kryzysy, różne problemy, różne kłopoty, By człowiek rozsmakował się w sprawach Bożych, żeby człowiek przyszedł do Kościoła. Rozumiemy? To jest, to jest zupełnie inne spojrzenie, spojrzenie na, na sytuację Kościoła dzisiaj. Niektórzy mówią, Kościół musi zmienić poglądy, musi być bardziej liberalny, musi być bardziej elastyczny i tak dalej, i tak dalej. Kościół nie może zmienić Ewangelii. My nie możemy zmienić Bożego nauczania. My nie możemy <laughs> zmienić tego, co od Boga pochodzi, co od dwóch tysięcy lat jest jako istota chrześcijaństwa przekazywana w Kościele. Natomiast człowiek, tak, człowiek potrafi pobłądzić, człowiek potrafi zejść na, na fałszywą drogę, człowiek ulega pokusom, tak jak w raju szatan kusił człowieka, między innymi w ten sposób, że podważał autorytet Boga. Czy jest prawdą, że? Tak, to jest właśnie to diabelskie podejście, które kwestionuje autorytet Boga. Czy prawdą jest, że Bóg wam powiedział, mówi, mówi, mówi szatan w raju. I dzisiaj, dzisiaj właściwie <laughs> można powiedzieć, że historia się powtarza. Dzisiaj też szatan, tak mi się wydaje, tak to czytam, tak to interpretuję. Każdy z nas jest kuszony, Jezus też był kuszony, więc, więc nie możemy wykluczyć, że każdy z nas również tych szatańskich pokus, tych, tych podszeptów doświadcza. Również dzisiaj szatan człowiekowi podpowiada, czy na pewno to, czego naucza Kościół, jest, jest w porządku, czy na pewno to, czego naucza Kościół, jest dobre, czy na pewno to chrześcijaństwo jest drogą do zbawienia, do szczęścia, a może stwórz sobie swoją własną drogę, może dostosuj chrześcijaństwo do swoich potrzeb, do, do swoich oczekiwań. Niech się chrześcijaństwo zmieni. Dlaczego ty masz się zmienić? Nie? Tak podpowiada zły. Tak podpowiada zły. A kardynał Ratzinger mówi, że prawdziwa odnowa stara się odkryć to, co prawdziwie chrześcijańskie, by w ten sposób kształtować życie. W jaki sposób zatem mamy dążyć do odnowy chrześcijaństwa? Przez jeszcze większe zagłębienie się w Ewangelię, przez jeszcze głębsze poznanie Jezusa Chrystusa, poznanie Jego nauki, poznanie Jego, Jego, można powiedzieć, uczuć, tak, to właśnie tych, tej miłości, którą miał do drugiego człowieka, poznanie uczuć Syna, poznanie, poznanie tego, co Bóg w Jezusie Chrystusie nam objawił, by w ten sposób kształtować nasze życie. Jezus objawia nam Bożą miłość i chce, abyśmy również Naśladując Go, idąc za Nim, też, też kierowali się w życiu miłością. Właściwie to jest największe przykazanie, pamiętamy, prawda? Które jest największe przykazanie? Miłuj Boga, a drugie miłuj bliźniego. Jezus swoim życiem totalnie nam objawił, na czym ma polegać ta miłość. I tego od nas oczekuje. Tego od nas oczekuje. Tak, moi drodzy, fałszywa odnowa to ta, która goni za człowiekiem, zamiast go prowadzić. <laughs> Fałszywa odnowa goni za człowiekiem. Zobaczcie, że <clears throat> nawet jest taka scena w Biblii, kiedy Pan Jezus daje młodzieńcowi, czy tam napotkanemu człowiekowi propozycję, by poszedł za nim, by sprzedał swój, swój majątek, swoje bogactwo, rozdał ubogim. On odszedł zasmucony. I słuchajcie, Jezus nie biegnie za nim i nie mówi, dobra, dobra, to może na początek pół majątku sprzedaj. Nie? Albo jak, wiesz, dziesięć procent na początek, a potem ten człowiek nie przyjął Chrystusowej oferty, Jezus za nim nie biegnie. I co więcej, Jezus nie zmienia swojej oferty. Tak? To ten człowiek musiał przemyśleć, musiał zrozumieć, musiał dojrzeć do Chrystusowej oferty. Fałszywa odnowa to ta, która goni za człowiekiem, zamiast go prowadzić. Tak? I w ten sposób zamienia chrześcijaństwo w źle prowadzony sklepik ratujący się krzykliwą reklamą. Tak, mamy prowadzić ludzi do zbawienia właśnie tą drogą, którą dał nam Chrystus. Nawet do swoich uczniów w pewnym momencie mówi, czy i wy chcecie odejść? Nie? Nikogo na siłę nie zatrzymuje, nie, nie, nie zmienia, nie, nie zmienia swojego nauczania, by zatrzymać przy sobie ludzi swoją miłością. Pokazuje, że to, czego naucza, jest prawdziwe, jest autentyczne. Nie? Swoją, swoją miłością, swoimi, swoimi czynami. I to właściwie przekonuje o autentyczności jego nauczania. Dobrze, kochani, można byłoby długo <laughs> jeszcze o tym mówić. W każdym razie nie chodzi o to, nie chodzi o to, żeby zmienić, zmieniać nauczanie, żeby, żeby zmieniać chrześcijaństwo. Chodzi o to, żeby odkryć to, co jest prawdziwe w chrześcijaństwie, co jest istotą chrześcijaństwa i by to, co jest istotą chrześcijaństwa, przemieniało nasze życie, byśmy przemienieni szli drogą do wiecznego zbawienia. Co daj Panie Boże. Amen. Wszystkiego dobrego, pokój i dobro z Panem Bogiem.